Lasy w Podlaskiem pod lupą ekspertów z Unii Europejskiej. Zdaniem wizytujących tereny m.in. Nadleśnictwa Nowogród, gospodarka leśna jest tu prowadzona w zgodzie z przyrodą, z wykorzystaniem sił natury i wiedzy człowieka, odchodząc dzięki temu tam, gdzie się da, od chemicznych wspomagaczy, co może być przykładem dla innych na świecie. Ewa Mamińska.
To tylko z pozoru zwykły las.
Jest to sosna zwyczajna, która odnowiła się bez tak pomocy człowieka. Nie było przygotowanej gleby, a mimo to te małe nasionka wykiełkowały.
Mamy młody las w wieku 6 lat, który powstał tak naprawdę bez nakładu jakiegokolwiek finansowego.
Takich samoistnie odnowionych lasów w Podlaskiem jest o wiele więcej i są pod tym względem w ogólnopolskiej czołówce.
To jest nic innego jak wykorzystanie sił natury. Na ile się da, nie zawsze się da. Ale w tym przypadku, wykorzystując te warunki, które tu napotykamy, wiedzę ludzi, mamy efekty w postaci odnowień naturalnych.
Zabezpieczamy substancją biologiczną, piaskiem kwarcowym, tak zwanym repelentem.
Drzewa są też w naturalny sposób chronione przed zwierzyną.
Unikamy chemii i często stosujemy albo taki preparat, który oparty jest też na naturalnych składnikach, ewentualnie owczą wełnę, która zakładana jest na wierzchołki sosenek.
Co skutecznie zniechęca zwierzęta do podgryzania gałązek. To kolejny przykład tego, że leśnicy w Podlaskiem szukają naturalnych rozwiązań. Lasy administrowane przez Regionalną Dyrekcję w Białymstoku posiadają certyfikaty FSC i PEFC, które potwierdzają, że gospodarka leśna jest tu prowadzona w sposób zrównoważony, czyli z poszanowaniem przyrody i akceptacją lokalnych społeczności.
I'm impressed. I see how deeply they are working with local conditions and how they are thinking about adaptation of Polish forests to climate change.
Imponuje mi, gdy widzę, jak mocno pracują, mowa o polskich leśnikach, z lokalnymi warunkami i jak bardzo myślą o dostosowywaniu polskich lasów do zmian klimatycznych, myśląc jeden krok do przodu.
They are thinking one step ahead.
Dlatego podlaskie lasy i prowadzona tu gospodarka leśna mogą być przykładem dla innych na świecie.
This is very important knowledge that globally we need to share.
To bardzo istotna wiedza, którą potrzebujemy się dzielić globalnie.
We need to collectively think through about the benefits that forests bring to all the world and how all stakeholders.
Musimy społecznie myśleć o korzyściach, jakie lasy przynoszą całemu światu i wszyscy na tym zyskują.
Wizyta dyrektorów certyfikujących, reprezentujących tak naprawdę świat, międzynarodowych dyrektorów i ich zdanie, ja powiem to nieskromnie, wbija nas w dumę.
Daje też motywację do szukania kolejnych ekologicznych rozwiązań. Ewa Mamińska, Obiektyw.